Podobno tego podkładu nie da się aktualnie nigdzie kupić, bo podobno jest to najlepszy podkład ever i w dodatku na promce kosztuje dwadzieścia złotych. Mowa oczywiście o najnowszym podkładzie Stars from the Stars i Wedel. Sprawdźmy, o co tyle szumu. Tutaj mam kolor zero jeden, tutaj zero dwa i wydaje mi się, że ten zero dwa już jest naprawdę dość mocno ciemny. Ja sobie je chyba po prostu pomieszam. No i nałożę sobie moją standardową metodą, czyli najpierw pędzel, potem gąbeczka. To ma być podkład kryjąco wygładzający i oczywiście lubimy takie, jakbyście mogli poczuć, jak on przepięknie pachnie. Moje pierwsze wrażenie jest takie, że jak na tak mocno kryjący podkład, bo uważam, że to jest naprawdę dobre krycie, ten podkład wydaje się być bardzo, bardzo lekki, w ogóle jest niewyczuwalny na twarzy. Nie wiem jeszcze, jak będzie się u mnie utrzymywał i wyglądał w ciągu dnia. Jak na razie wygląda naprawdę bardzo ładnie, nie podkreśla żadnych suchych skórek i naprawdę pięknie wtapia się w tą cerę. Myślę, że za dwadzieścia złotych faktycznie warty wypróbowania. Tak wygląda gotowy makijaż. Ja osobiście jestem zachwycona tym, jak wygląda tutaj cera. Co prawda użyłam też nowych pudrów, zarówno pod oczy, jak i na twarz, ale powiem szczerze, że no jestem zachwycona i podkładem, i pudrami, także mam nadzieję, że nic się tutaj złego nie zadzieje, bo wtedy nie będę wiedziała, która z tych rzeczy poszła nie tak, ale jak na razie wygląda to po prostu voila.